Cześć wszystkim, z tej strony MiqT. Dzisiejszy filmik będzie krótki, zwięzły i, i na temat, gdyż z racji tego, że zbliżają się święta Bożego Narodzenia, chciałbym Wam życzyć z okazji tych świąt wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, pomyślności, aby Wasze plany potoczyły się tak jak chcecie, a wszystkie marzenia spełniły się. Niekoniecznie y, tylko te związane z grą World of Tanks. Pamiętajcie, że Boże Narodzenie to jest okres y, rodzinny, dlatego wyłączcie te cholerne komputery, odstawcie myszki na bok, zejdźcie na dół, siądźcie ze swoimi bliskimi przy stole i spędźcie miło czas. Y, Czołgi nie zając nie uciekną, a po naładowaniu akumulatorków oraz napełnieniu, napełnieniu żołądków pyszną rybką wrócicie w pełni sił na pole bitwy i pokażecie, na co was stać. Dlatego jeszcze raz wszystkiego najlepszego tym, którzy obchodzą to święto w tym okresie, tym, którzy obchodzą go w innym albo nie obchodzą. Również wszystkiego najlepszego, a czemu by nie? Czemu macie być pominięci? Dlatego trzymajcie się jeszcze raz, smacznej rybki, wesołych świąt, wszystkiego najlepszego. Cześć.